Idzie duduś, świeczkę niesie, polski dąb w żydowskim lesie. Świeczkę niesie zapaloną, podpierając się żoną. Wcześniej wygłosił płomienne przemówienie współplemienne, nie wychodząc poza sztampę, odkąd trafił tu na rampę. W Auschwitz-Birkenau duduś ciała dał. Tradycji się zadość stało, polskich racji mniej niż mało. Jedno tylko się przebiło, kochaj Żyda, gdy-ć żyć miło. Idzie duduś, świeczkę niesie, polski dąb w żydowskim lesie, świeczkę niesie zapaloną razem z żoną. W Auschwitz-Birkenau duduś ciała dał. Chłop jak dąb, jaja jak żołędzie, dziś jest prezydentem, lecz jutro będzie.